To sprawdzony przepis na pożywny obiad. Zacznij od pokrojenia chleba tostowego w drobne kostki, tak jak robisz to zazwyczaj na grzanki. Skórek nie wyrzucaj, tylko pokrój je na mniejsze części. Następnie włóż je do słoika z mlekiem i zostaw na jakiś czas. Natomiast pokrojony chleb przełóż na blaszkę i włóż do nagrzanego piekarnika na sto stopni. Piecz go około dziesięciu minut, aż będzie chrupiący. Teraz przygotuj mięso. Weź trzysta gram piersi z kurczaka i pokrój ją na mniejsze kawałki. Jedną cebulę pokrój na cztery części. Dodaj cebulę i pierś kurczaka do malaksera lub blendera. Po chwili dodaj mleczne skórki. Przełóż zawartość blendera do miski. Dodaj sól i pieprz do smaku. Aby poprawić konsystencję, dodaj dwa żółtka jaj. Wszystko dobrze wymieszaj. Następnym krokiem jest formowanie kotletów. Przygotuj miskę z lodowatą wodą. Na inną tacę wsyp wcześniej podpieczony chleb oraz mieszankę mięsną. Zwilż ręce w wodzie i nabierz trochę mięsnej mieszanki. Uformuj mięso w owalny kształt. Następnie obtocz je w chlebie. Przewróć, aby kotlet był pokryty z obu stron. Na średnim ogniu przygotuj patelnię z odrobiną oleju. Gdy będzie gotowa, połóż kotlety jeden po drugim i smaż, aż będą złociste z każdej strony. Wyjmij je i połóż na kilka minut na papierowy ręcznik, aby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Będziesz zdumiony, jak smaczne są i jak szybko się je przygotowuje. Kotlety pożarskie to nic innego jak kotlety mielone z kurczaka, jednak robione nieco inaczej. Od lat goszczą w naszym domu i zajada się nimi cała rodzina.